Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Lost Alpha. Dziś rozegramy sobie starą, dobrą operę. Mamy tutaj misję, żeby zebrać 100 serc lub dusz. Czyli myślę, że po staremu, poza tym, że musimy serca zbierać także razem z duszami. Kart. Myślę, że kart nam nie będzie potrzeba. Jedyną nam potrzebną kartę... O, w ogóle ciekawa rzecz, której wcześniej nie zauważyłem. Możemy używać 3 srebrnych kart i 2 złotych, czyli odwrócone zasady niż były w oryginalnym Painkillerze. Dość ciekawe. Zaczynajmy. Dobra. Po staremu, czyli amunicja. I pierwszy sekret. Cyk, cyk, cyk. Chyba po Lost Alpha, wiecie, ogram sobie Hellbounda albo Supernaturala, bo muszę przyznać, że mi się już przejadają te poziomy. Już przechodzę je po któryś raz z kolei. I wolałbym jakieś nowe ogrywać. Aha, czyli to jest muza, która była potem w miasteczku. No ciekawe. Opera moim zdaniem ma jeden z najlepszych ambientów w ogóle w Painkillerze. No, patrzcie, szczęściarz. Śmieciu. Jeszcze zdążył rzucić. A oni tutaj duży damage robią. Te gnoje. Tymi rzutami. Kurde, 68 HP po jednym trafieniu. Super. Dobra. Widzieliście? 70 ileś HP. I on jednym rzutem do jednego HP zbił. Niezły gość. Zaczynam podejrzewać, że ten mini mod balansujący niestety dał im troszeczkę zbyt dużo damage'a. Bo zdecydowanie goście za mocno biją. Jak na zwykłych ninja.
No, <laughs> połowę HP. Lepa i połowa HP znika. Jak ja mam z nimi walczyć, jednocześnie duszę zbierać, czy serca? Ja wiecie co, wezmę SMG. SMG ich szybciej położy. No! Ktoś przegiął. Ktoś przegiął z tym balansem, no. No i teraz pytanie, jakiej broni mam używać, skoro wszystkie wolniejsze bronie odpadają? Wygląda na to, że goście mogą mnie bić przez podłogę. I robią damage potworny na mnie. No i mają nade mną przewagę, bo ja nie mogę zebrać więcej niż 100 HP. Co jest w cholerę nie fair. No to będzie niezła opera. Kurde, goście biją i to potwornie mocno. Ja nie mogę klatki schodowej zasranej przejść. Patrzcie na to. No i kto? Skąd? Skąd ja dostałem? W bok. Ach, Jezu. Przecież to trzeba być jakimś terminatorem zasranym, żeby się wyrobić. No żeż ty śmieciu. Zafajdany. Dobra. No! Zabiłem gościa. Ale kurde, jak ktoś 40 ponad... Nie, no to przecież z 70 HP oni zabierają. Ja pierdzielę. I to jest właśnie na takich rzeczach wychodzi brak balansu. Że prostego checkpointa gracz nie może przejść.
W normalnej wersji Painkillera to by, nie wiem, 3 minuty sekwencja max. Tutaj to koszmar, bo gościu mnie po prostu one-shotuje. A jak nie one-shotuje, to po prostu zabiera mi całe HP. Ja nie wiem, jaką bronią mam walczyć, bo musi być coś szybkiego w miarę, żeby o, nie zdążył rzucić, ale widzicie, SMG zdąży rzucić. To koszmar jakiś. Szybko się przebijam. No kurde, ile? Ile? 80 HP! 70, kurde, ponad HP. Nie, ja nie wierzę w to, wiecie? Ja nie wierzę w to, że ktoś balansował i takie coś zrobił. Przecież ja będę musiał, kurde, chyba ręcznych save'ów używać, żeby to przejść. Gdzież taki damage zrobić? Byle pajacowi. Już to coś w głowie nie tak trzeba mieć. Nawet nie mam szans uleczyć z takiego damage'a. No i dupa, ja uciekam. Ja nie mam wyboru, ja muszę uciekać przed... No i ja już nie żyję. Ja już nie żyję, wiecie. Ja pierdzielę, no <laughs> kurwa. No za przeproszeniem, ile razy będę jedną sekwencję marnował czas. No kto im taki damage wpisał? 70 damage'a. 70 damage'a. Byle gówniak na poziomie tyle bije. No przecież to jest poziom overdose'a albo nawet gorszy, wiecie. Nie wiem, no. Ktoś bez mózgi Yeti to chyba programował. Bez obrazu, ale to bez mózgi Yeti tylko by takie wartości wpisało im. Moron jakiś. Już mnie to zaczyna denerwować. To jest poziom reloada, kurde, głupoty. O, reloada, kurde. Redemptiona. No. No super. 80 HP, no. Super. Super, że te tchórzofretki zasrane tyle damage'a robią. Przecież ja nie mam szans się bronić przed takimi atakami. Dlaczego oni są tacy mocni? Do jasnej cholery. Tacy szybcy. O, już. Chciałeś, tak? Ale nie wyszło. No toż to kurde będzie jakiś koszmar.
Wystarczy, że gościu raz we mnie rzuci. Ja będę w grobie. Dlatego ja stąd od razu uciekam. Oni już tam biegną. Ja dobrze wiem, że oni nie mogą rzucić z tej odległości. Kurde, i rzucił! No, o co chodzi? Co on jest bliska, więcej <laughs> zadają niż z daleka, czy kurde o co? O co kaman? Wiecie co, tutaj nie obraźcie się, użyję save'a ręcznego. Nie mam wyboru, po prostu ja nie będę ganiał po tych klatkach schodowych śmierci do usranej śmierci. No i super. Śmieciu. Szybko do tego checkpointa. Ja pierdzielę. Widzicie, jak można szybko zniszczyć balans w jakiejś grze. 76 damage'a. No to ktoś chory na głowę. Mógłby tylko pomyśleć, że to jest zbalansowane. Przecież ja jako gracz nie mam... O, super. Nie mam szans z czymś takim. Jeszcze w takich miejscach ciasnych, jak to były. Oj. Zaraz sobie wejdziemy do sekretu. Jeszcze kumulei mogą robić śmiecie. Jabazia baziu, tak. No <laughs> No kurde mol, no. Oj, to będzie gehenna ten poziom. To będzie gehenna. Trzeba po prostu znaleźć jakieś miejsce, gdzie te szmaty nie mogą wejść i tam się bronić, bo to nie ma innej opcji. Widzieliście, w jakim tempie ich zdejmowałem poprzednim razem i tak zginąłem. A to jeszcze będę próbował misję na kartę zrobić. Speedy Gonzales jakiś biegnie. Ninja.
Kumulei próbował zrobić, ale nie wyszło. Są i samuraje. Ale ktoś mi... Ty śmieciu, kurde, zawsze od pleców muszą takie gnidy. No oczywiście, że mi zarąbał gnój. Uff, nieciekawie to wygląda, naprawdę bardzo nieciekawie. Dobra, chodźmy po ten sekret. Kurde, czemu ci ninja tak mielali potwornie? Mi się wydaje, że te pociski zależnie od odległości zadają damage i on się kumuluje i dlatego... Tylko że kurde, to wyglądałoby na to, że im bliżej byłem, tym mniej mi zadają. Nie, no bo chyba na odwrót. Im bliżej, tym więcej, im dalej, tym mniej. No ale w takim razie no nie zginąłbym wtedy, jak w plecy mi walili. Ech. Dobrze to zmienili później. O, szmata się zespawniła jedna. A, to klatka schodowa kolejna będzie śmierci.
Chciałeś, kurde, robić jakieś podchody. O ty gnoju. No, no to te shurikeny są takie OP. Ech. Ja pierdzielę, wiecie co się stało? Dobra. Niech mnie zabiją. Wiecie co się stało? Nie polazłem, kurde, do sekretu. Ale te klatki schodowe to będzie masakra. To straszna masakra. Jeszcze żeby tych shurikenów tak nie nadużywali. Albo żeby one chociaż tyle damage'a nie zadawały, co zadają. Czy gnoje takie odporne. O, widzieliście. Kurde, skaczą, kumulei robią. Musiał rzucić. Musiał rzucić. Śmieć. No i teraz z zmniejszoną liczbą HP za serce to jesteśmy w takiej dupie. No i kretyn kumulei zrobił, kurde. O, rzucaj. Ile zebraliśmy? 55. No to zarąbiście, no to źle wygląda. No bo ciężko się skupić na zbieraniu tego, jak mogę dostać shurikenem i strzelić kopytami. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tak trudna będzie ta opera.
No dobra. Kolejna klatka schodowa, nasza ulubiona. Nogą się wbił w ziemię. O ty kur... Co uciekasz, tchórzu? Kurde, pociął mnie i teraz uciekać próbuję. No i to jest nie fair. No walę w gościa, walę, a tu nic. Zero reakcji. Tą szmatę zabijemy tak. Oni się nam tu zespawnią. Dobra, chodźmy po sekret. Chociaż może się wyrobimy do tej karty, wiecie? Okej. Z tego co pamiętam, to gdzieś tu było. O. I dobra. Mamy to. O! Bo ja już wiem, czemu ja tak ginę. On po kilka rzucał pocisków. Gnojek. No ale widzicie, no raz się człowiek pomyli i taki ninja całe HP.
A, już wiem jaki sekret. No tak, tu się jeden pomieszczenie otwiera, no. Koniec gry. Co to jest? A, buff do speeda czasu. Dobra. Bardzo ciekawy. Szkoda, żeśmy na klatce schodowej nie dostawali takich buffów. Dobra, 11 dusz. Musimy uważnie zbierać. No, <laughs> no oczywiście. O kurde, próbuję zbierać, ale wszystko mi przeszkadza. O! No nie, nie mówcie mi. Nie mówcie mi, że gra się krzaknęła. Dobra, wracamy do opery po bugu niemiłym. Swoją drogą ten bug bardzo przypominał buga z Overdose'a, który wyskakiwał nam tylko przy przemianie w demona. Dobra, wiecie co, pozbieramy ich w jedno miejsce. Ile mamy? 88, czyli 12 dusz. 92. 8 dusz.
No super, tylko jak mam je <laughs> zebrać, jak tu leżą te filary przez posrane. No i teraz muszę uważać. Bo nie wiem, co grę wykrzaczyło poprzednio. No dobra, mamy dusze zrobione, także możemy już zacząć ich wyrzynać. Dobra, poziom zakończony. Wszystko ok, wracamy sobie do sekretu. Tu, nie tu, nie tu. Dobra. O czymś zapomniałem. Tylko o czym? Muszę sobie przypomnieć. Tu byłem. Nie, nie byłem. A musiałem zdechnąć i myślałem, że zebrałem. Super. Super, kurde. Pierdziele. No i mamy to. No, pewnie zdechłem któregoś razu i nie zauważyłem, że tego nie zebrałem ponownie. Dobra, kończymy poziom. Pokaż kartę, jaką zdobyliśmy. Prędkość. Jak zawsze tanie, jak zawsze bezużyteczna karta. Wariatkowo. Misja taka sama. Ale myślę, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.